Czym jest dla ciebie niebo? Bracia i siostro, pierwsze takie skojarzenie, które przychodzi ci na myśl. Gdyby pomyśleć, że niedługo masz znaleźć się w niebie, co tam cię spotka? Jakie jest twoje wyobrażenie o tym miejscu, o tej przestrzeni, co tam się będzie działo? Masz? Jakie było to pierwsze skojarzenie? Moi drodzy, czy to jest takie miejsce, gdzie lata się między obłokami? Czy to jest miejsce, gdzie się trafi, jak człowiek miał dobre życie? Czy tam nie ma problemów z chorobami? Albo tam człowieka nic nie boli? Nie ma nienawiści, a ci, którzy są w niebie, to się tylko tam kochają. Czy niebo to jest taki stan, gdzie nie trzeba się martwić o pieniądze, o to, co materialne, o podatki, o inflację? Wiecie, czasami jest taka pokusa, że człowiek myśli sobie o niebie, że to jest właśnie takie miejsce, gdzie jest przeciwność tego, co my mamy tutaj na ziemi, tam, gdzie są nasze cierpienia te ziemskie. Jak człowiek doznaje jakiegoś trudu tutaj na ziemi, to mówi, no, w niebie na pewno tego nie będzie. Jak człowieka coś tutaj na ziemi boli, no to tam już mnie nie będzie boleć. Ale moi drodzy, czy pytanie, czy w niebie chodzi właśnie o to, żeby było tylko inaczej niż jest na ziemi? Bo wydaje się, że chyba chodzi o coś więcej. Jak najbardziej. Wiele rzeczy, to co przeżywamy tutaj na ziemi, w niebie ich nie będzie. One nie mają miejsca. Ale w samym niebie nie chodzi o to tylko, żeby było inaczej niż na ziemi. Niebo jest czymś więcej. Niebo jest miejscem, gdzie spotyka się człowiek, dusza jego z Panem Bogiem. I bracia i siostry, dzisiaj w uroczystość Wszystkich Świętych spoglądamy na całe tłumy świętych, którzy dobrze przeżyli swoje życie tutaj na ziemi, a trafili do Pana Boga i są w niebie. I w jaki sposób rozczytać, czym jest niebo. Dzisiaj Słowo Boże nam podpowiada, daje nam kilka wskazówek. Oczywiście Możemy tak tylko popatrzeć trochę na te cienie, w których rozpoznajemy, jaki jest, jaki jest Bóg, jakie jest to miejsce, gdy odejdziemy z tego świata, tego wiecznego szczęścia przy Nim. Dzisiaj święty Jan nam w drugim czytaniu podpowiada, mówi o wszystkich uczniach, tych, którzy są włączeni przez chrzest do wspólnoty Kościoła. Mówi tak: pewne jest, że jesteśmy dziećmi Bożymi. To jest konsekwencja Chrztu Świętego. Tak jak tutaj jesteśmy, Chrzest Święty nas włączył w to Boże dziecięctwo. Ale jeszcze nie ujawniło się, kim będziemy. Wiemy tylko, że będziemy podobni do tego, który nas stworzył. Że jak staniemy przed Panem Bogiem, to będzie nas coś z Nim łączyło. I każdy ma nadzieję, żeby się tutaj, w tej drodze, w pielgrzymce na ziemi uświęcić, by stać się podobnym do tego, który jest święty w niebie. I moi drodzy, druga wskazówka, którą nam daje dzisiaj pierwsze czytanie, widzenie świętego Jana w Apokalipsie, który staje przed Bożym tronem i opowiada nam, jakim jest niebo. A w niebie jest tych sto czterdzieści cztery tysiące opieczętowanych synów z narodu wybranego, z Izraela. W niebie są aniołowie. W niebie jest tłum ludzi, którzy są odziani w białe szaty, którzy trzymają w ręku palmę. I to moglibyśmy dopowiedzieć dalej, że jest to znak męczeństwa. Ci, którzy wybielili swoje szaty we krwi baranka. Ci, którzy właśnie tą krew przelaną tutaj na ziemi, ona ich udoskonaliła w męczeństwie do tego, żeby wejść przed Boży tron. I wszyscy ci, którzy są w niebie, starcy, mędrcy, którzy są, można powiedzieć, według takiego ziemskiego naszego, naszej oceny, pełni powagi, pełni dostojeństwa. I aniołowie, i ci, którzy są zabrani z ziemi, stają przed Bogiem i padają przed Bogiem na twarz, oddając Panu Bogu cześć i chwałę, uwielbienie. Śpiewają tą pieśń, modlitwę uwielbienia. I moi drodzy, dlaczego niebo jest tak pociągające? Dlatego, że bycie przy Panu Bogu daje szczęście. My tutaj na ziemi mamy różne doświadczenia szczęścia. Chwilowe, gdy człowiek spełnia mu się jakieś pragnienie w życiu, coś, co dla niego jest dobre.
Mamy doświadczenie szczęścia, gdy spotykamy drugiego człowieka, może na którego czekaliśmy ileś miesięcy, lat. Doświadczenie szczęścia, gdy ktoś zje świetnie przygotowany przez żonę obiad. A w niebie szczęście będzie wieczne. I to szczęście wynika nie z jakichś naszych pragnień, takich krótkich doświadczeń, ale to szczęście, które jest trwałe, a wynika z tego, że stoimy przed Bogiem, przed naszym Stwórcą. Sama Jego obecność jest źródłem tego szczęścia. I jest ono nieskończone. I bracia i siostry, cała historia Kościoła pokazuje, że jest wielu świętych, którzy pragnęli nieba. Pragnęli przejść przez życie tak, żeby spotkać się z Bogiem, aby nie być w potępieniu, ale żeby korzystać z tej radości przebywania przed Panem Bogiem w niebie, wśród zbawionych. Dzisiejszy dzień nam pokazuje, że można. Można rzeczywiście przejść przez życie tak, aby stanąć przed Panem Bogiem. Stanąć przed Nim i usłyszeć, że nasze życie było dobrym, świętym, według tego Bożego zamysłu, że umieliśmy kochać Pana Boga i drugiego człowieka. I bracia i siostry, też dzisiejsze słowo jest taką wielką pomocą dla nas, bo jak popatrzymy tak realnie na nasze życie, jakie ono jest, to widzimy, że to nawet jeżeli człowiek ma pragnienie tego bycia przy Panu Bogu, to często ta nasza świętość jest sprawdzona w różnych okolicznościach. Nie ma takich świętych, którzy byli, którzy by nie byli sprawdzeni w swojej miłości, w swoich deklaracjach. A jak popatrzymy na świętych, to niejednokrotnie jest tak, że o wiele więcej zostało w ich życiu sprawdzone. Jak wiele mieli tej miłości, jak wiele mieli wytrwałości w tym, żeby kochać Boga, drugiego człowieka, jak zachowywali przykazania. Dzisiaj nam Słowo Boże też daje w Ewangelii taką bardzo mocną wskazówkę na życie chrześcijańskie, jakim jest Góra Błogosławieństw. I ta Góra Błogosławieństw, gdyby czytana bez pewnego kontekstu, byłaby takimi przedziwnymi wskazówkami, niezrozumiałymi. Zachęcam do tego, moi drodzy, byśmy dzisiaj spojrzeli na słowa z Ewangelii Świętego Mateusza, z kazania Jezusa na górze w pewnym kontekście. Są takie dwa elementy, które nam pomagają zrozumieć ten fragment Ewangelii, dlaczego ona nas prowadzi do świętości, do spotkania z Panem Bogiem.
Pierwsza wskazówka to jest okoliczność, to co dzieje się w historii narodu wybranego wtedy. Warto sobie zrozumieć, że naród wybrany za czasów Jezusa, gdy żyli apostołowie, gdy dzieje się ta scena nad jeziorem, jest narodem w ucisku, pod okupacją. To nie jest tak, że Rzymianie, którzy przybyli na tamte tereny, chcieli pokojowo żyć na tamtym terenie, chcieli się układać, rozmawiać, mieć jakiś, jakąś, jakąś koegzystencję. Rzymianie, którzy przyszli wtedy do Ziemi Świętej, oni przyszli jako okupanci i naród wybrany trzymali pod butem. Przychodzili, żeby zabrać mieszkania, domy wybudowane. Przyszli, żeby nałożyć swój styl życia, swoją kulturę. Przyszli, nakładając podatki. Przyszli i zabierali to, co wyhodowali ludzie narodu wybranego, co uprawiali. I moi drodzy, co dzieje się z człowiekiem, który żyje pod okupacją? No naturalne jest to, że próbuje się od tego uwolnić. Zrzucić to jarzmo z siebie. Zrobić wszystko, żeby nie być poddanym, żeby nie być pod czyimś rozkazem. Dążą do wolności. Takie jest tło historyczne tego, co dzieje się w tamtym momencie w Ziemi Świętej. I druga rzecz, która nam pozwala zrozumieć górę błogosławieństw. Gdy Jezus mówi błogosławieni, wiecie, nam trzeba wrócić do znaczenia tego słowa. Czasami tłumaczy się to słowo błogosławieni jako szczęśliwi. W jakiś sposób tak, oczywiście. Ale zachęcam, żeby sobie popatrzeć na słowo błogosławiony z perspektywy tego, co dzieje się na zakończenie mszy świętej, albo jak rodzic błogosławi swoje dziecko. I co to oznacza? Gdy na zakończenie mszy świętej mówimy przyjmijcie Boże błogosławieństwo, to kapłan daje świadectwo, że Bóg ma udział we wszystkim tym, co będzie się działo, gdy wyjdziesz z kościoła. To jest znaczenie słowa błogosławiony. Rodzic, jak mówi swojemu dziecku, że daje mu błogosławieństwo na coś, albo gdy wychodzi do szkoły, albo na spacer, to mówi, jestem we wszystkim tym, co dzieje się w twoim życiu. I moi drodzy, właśnie w tym kontekście czytajmy Górę Błogosławieństw. Błogosławieni ubodzy w duchu. Bóg jest z tymi, którzy są ubodzy w duchu i do nich należy Królestwo Niebieskie.
Bóg jest z tymi, którzy się smucą, albowiem oni będą pocieszeni. Bóg jest z tymi, którzy są cisi, bo na własność posiądą ziemię. Bóg jest z tymi, którzy łakną i pragną sprawiedliwości, bo oni tej sprawiedliwości będą nasyceni. Bóg jest z tymi, którzy są miłosierni, bo oni miłosierdzia dostęp, dostąpią. Bóg jest z tymi, którzy są czystego serca, którzy wprowadzają pokój, którzy cierpią prześladowanie i tym, którym urągają i których prześladują. I dlatego, bracia i siostry, Góra Błogosławieństw jest drogą wyznaczoną przez Pana Jezusa na chrześcijańskie życie. To dlatego w ostatnim zdaniu tego fragmentu Jezus mówi: cieszcie się, radujcie, dlatego że jeżeli w ten sposób będziecie żyli, to wielka jest wasza nagroda w niebie. Jeżeli będziesz żył w taki sposób. Bez tego założenia, że Bóg jest z nami, gdy przeżywamy smutek, cierpienie, nasze ubóstwo, nasze prześladowanie. Jeżeli to nam umknie, to nasze życie chrześcijańskie będzie zupełnie niezrozumiałe. Te słowa będą dla nas nieczytelne. Dopiero gdy zobaczymy, że jest to wskazówka na nasze życie tutaj na ziemi, które prowadzi nas do spotkania z Ojcem w niebie. Wtedy zrozumiemy, że Bóg w swojej mądrości dał nam takie wskazówki, które nam pozwolą pójść drogą, w której człowiek nie zbłądzi do nieba. I bracia i siostry, właśnie obyśmy sobie tego wzajemnie życzyli, żeby kiedyś przed Panem Bogiem stanąć. Żeby kiedyś Pan Bóg, gdy nas będzie przyjmował po tej ziemskiej pielgrzymce, mógł do nas powiedzieć, że dobrze przeżyłeś swoje życie, że było ono wartościowe, że było pełne zmagania, pełne doświadczeń, że sprawdziłem Cię niejednokrotnie, ale jesteś moim dzieckiem, które wróciło do swojego domu. Tu jest Twoje szczęście. Bracia i siostry, na zakończenie kazania kilka lat temu ojciec Jan Wlazły, który pochodzi z tej parafii, słuchającym w kościele złożył życzenia. Takie dość kontrowersyjne.
W kościele na zakończenie kazania powstało rozdwojenie. Jedni byli oburzeni, a drudzy z takim lekkim uśmiechem przyjęli te życzenia. Ojciec Jan wtedy życzył w Dzień Wszystkich Świętych, żebyśmy szybko spotkali się w niebie. I zapytaj się siebie samego, gdyby ktoś tobie dzisiaj życzył, żeby szybko spotkać się w niebie, to co by się zrodziło w twoim sercu? Pragnienie tego, żeby się to jak najszybciej spełniło, czy oburzenie, bo chcesz zachować to, co jest tutaj na ziemi? Co jest bardziej wartościowe dla nas? Trwać tutaj, w tych doświadczeniach, trudach, zmaganiach, czy stanąć przed Panem Bogiem na tym wiecznym uwielbieniu?